Dobra, i mamy to nagrane. Musiałem stanąć pod kamerą, żeby nie widzieli, że coś nagrywam. No wiecie jak jest. Lepiej tutaj za dużo z nimi nie pogrywać. Na szczęście żaden dźwięk, żaden, żadna uwaga z głośników tym razem się nie, nie pojawiła. Ale się nie dziwię, że pilnują tego miejsca. W ogóle dobrze, że jest takie miejsce, choć widziałem tutaj grupę piętnasto-szesnastolatków gdzieś tak. Ja nie oczekuję od dzisiejszej młodzieży tego, że będą zachowywać powagę w takich miejscach, ale no takie minimum, a tutaj były śmiechy, chichy, część yy, nawet i śpiewała jakieś durne piosenki, więc pozostawię to bez komentarza. A my udajemy się teraz już do zamku.
Wychodząc z tego muzeum, recepcjoniści zaczęli zadawać mi pytania na temat tego, gdzie nagrywałem. Musieli widzieć na kamerach moją kamerkę GoPro, choć wchodząc trzymałem ją w kieszeni bluzy. Rozchodziło im się głównie o miejsce, z którego wyszedłem na początku filmu, mówiąc, mamy to.
No i jestem już na zewnątrz. Z tym, że teraz jestem trochę zniesmaczony, bo tam jest wyjście z tego muzeum, a ja miałem taką rozmowę z recepcjonistą. <clears throat> Zresztą recepcjonistką również. I oni się pytali, czy ja robiłem zdjęcia, czy ja nagrywałem, bo wiedzieli, że ja mam GoPro, choć go nie wyciągałem w ogóle z kieszeni, z bluzy. No to ciekawe, skąd wiedzieli. I powiedzieli, że tutaj jest zabronione z uwagi na szacunek do tego miejsca, bo się pytałem dlaczego, bo tutaj około dwieście pięćdziesiąt więźniów gdzieś jest właśnie pochowanych, przymusowych. I chociażby z tego względu i się pytali, gdzie ja nagrywałem, to ja powiedziałem, że ja tam na dole nagrywałem. Tam, tam, tam na dole, no a tak naprawdę to widzieliście, co ja tam nagrałem, nie? Więc dobrze, że nie byłem zmuszony do tego, aby oddawać materiały albo kasować. No, niczego złego nie zrobiłem. Ja chciałem wam tylko przekazać informacje dotyczące właśnie tego zamku.
Okej. Będę za chwilę tutaj już w tym zamku i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miałem wam pokazać salę tortur, podziemia, w których torturowano potencjalnie podejrzane kobiety o czary, czarownice. <laughs> No i nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie.